Szczęść Boże, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Świętujemy Narodzenie Pańskie. Dziś obchodzimy Święto Świętej Rodziny. Tak, nie pomyliłem się. Normalnie, gdyby nie niedziela, to byłby dzień Świętego Szczepana, ale ponieważ jest to 26 grudnia w tym roku, to niedziela, więc obchodzimy Niedzielę Świętej Rodziny. O czym będzie dziś? O znajdowaniu Jezusa. Szukać i odnaleźć Jezusa. Zapraszam bardzo serdecznie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany, a matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Żydzi pielgrzymowali do Jerozolimy. No i mamy też pielgrzymującą świętą rodzinę. Nie szli sami, szli wśród znajomych, wśród bliskich, tłum, no i zgubił się Jezus. Rodzice więc szukają go, odnajdują w świątyni, gdzie siedzi, zadaje pytania. No, często mądrego poznać nie tyle, co mówi, ale po pytaniach, które zadaje, tak? Inteligentni ludzie zadają bardzo inteligentne pytania. Jezus rozmawia z tymi, którzy są znawcami prawa i jego bystrość umysłu zdumiewa wszystkich.
To słowo jest dla nas wielowątkowe. Pierwszy wątek to niewątpliwie, jak ważna jest rodzina. I troszczmy się o przekaz wiary w rodzinie, na tyle, na ile możemy. Nawet jeśli nie masz już w domu swoich dzieci, to możesz inspirować innych w twojej rodzinie, twoje wnuki na przykład do wiary, do tego, kim jest Jezus. Oczywiście z delikatnością i taką naturalnością. Jeśli masz jeszcze dzieci w swoim domu, to dziel się po prostu wiarą. I nie nachalnie znowu, ale wprowadzaj w doświadczenie modlitwy, w doświadczenie zwyczajów związanych z wiarą, z religijnością, z Kościołem. To bardzo ważne, żeby rodzina, też relacje nasze, przyjaźnie były tą przestrzenią, gdzie spotykamy się nie tylko ze sobą, ale z Bogiem. To bardzo cenne, żeby, no właśnie, z tymi najbliższymi, żeby z przyjaciółmi mieć więź poprzez Jezusa i z Jezusem. A drugi wątek bardzo istotny, na który chcę zwrócić uwagę, to jest szukanie Jezusa. Gdzie Go szukać? Niewątpliwie w Słowie Bożym. No tu będę wciąż to przypominał. Mieć Słowo, czytać Słowo, żyć Słowem. Miej jakieś miejsce w twoim domu, gdzie leży otwarta Biblia i z szacunkiem odnoś się do Słowa Bożego. Módl się, módl się z serca i w sercu swoim. Przecież jesteśmy świątynią Ducha Świętego. Odnajdujemy Boga, gdy zatrzymujemy się w naszym życiu, gdy przeżywamy świadomie swoje życie. Odnajdujemy Jezusa w Kościele jako wspólnocie. Tak, to właśnie wspólnota wierzących, ochrzczonych jest tą przestrzenią, tą społecznością, gdzie odnajduję Pana i mam pewność, że On jest. Gdy jest liturgia, czy liturgia godzin, czyli brewiarz, jak mówi święty Benedykt, możemy być niewzruszenie pewni Bożej obecności. Ale też przecież we wspólnocie Jezus prawdziwie przychodzi. Gdzie dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Doświadczenie Kościoła, doświadczenie wspólnoty, to jest doświadczenie Józefa, Maryi i wszystkich innych. Dalej znajdujemy Jezusa, gdy dzielimy się wiarą.
Gdy dzielimy się z innymi, gdy formujemy się, gdy rozmawiamy o Jezusie i o tym, co jest ważne w naszym życiu, o Bogu. Jezus rozmawia z nauczycielami o Bogu, o prawie. My możemy dzielić się swoim doświadczeniem Jezusa, spotkania z Nim, naszym wzrastaniem i inni też zaczną się dzielić tym, co przeżywają, tym, co jest w nich. Dzięki temu ta wymiana darów jest czymś, co nas niesie, dzięki czemu wzrastamy i przez to spotykamy coraz bardziej Jezusa. Więc warto, żeby nie tylko myśleć o Jezusie, czy mieć jakieś swoje wyobrażenie Jezusa, ale prawdziwie Go spotkać. I trzeci wątek, który jest bardzo ważny, łączący się z tymi dwoma poprzednimi, to to, że nasza tożsamość jako dzieci Bożych wyraża się w tym, żeby być w tej Bożej obecności, być w tym, co do Boga należy. Chodzi więc o styl życia, nie tylko o religijność, żeby spełnić powinności religijne, ale żeby prawdziwie żyć Bogiem. To jest po prostu norma, to jest nasza codzienność, być w tym, co należy do Boga. Myślenie, życie, działanie. Potrzebujemy innych, żeby dać radę to wszystko w sobie poukładać i tym żyć, a przede wszystkim Bożej pomocy, Bożej łaski potrzebujemy, na nią możemy liczyć, bo Bóg jest hojny dla każdego, który prosi o to, co służy wzrostowi. Drodzy, życzę Wam dobrego świętowania. Zachęcam do zmierzenia się z tym tekstem, do odniesienia go do swojego życia. No i szukaj Jezusa. Nawet jeśli Go znalazłeś, to szukaj dalej, głębiej, żeby być prawdziwie każdego dnia jedno z Nim. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem.